Cześć, witam wszystkich, tutaj Krzysiek z Biegam Gdzie Chcę. Ostatnio dzięki uprzejmości naszego partnera sprzętowego w firmie Nessi otrzymaliśmy do testów pas biegowy. Nowość w ich ofercie, pas biegowy o wdzięcznej nazwie Trok. I chciałbym Was wszystkich zaprosić do krótkiej prezentacji, którą zrobimy oczywiście na świeżym powietrzu. No bo jak testować, czy tam bawić się jakimś sprzętem, to tylko na świeżym powietrzu. Zapraszam wszystkich. Tak jak powiedziałem wcześniej, prezentację praktyczną pasa wykonamy w terenie. Jesteśmy w Łaziskach Górnych, na terenach rekreacyjnych. Za mną staw Szóstrok i właśnie tutaj Wam pokażę, jak działa pas, jak się go używa. No i ogólnie przejdziemy od teorii do praktyki. Pas jest bardzo elastyczny, natomiast nie posiada żadnych klamr ani rzepów, także aby go założyć, musimy go przeciągnąć od góry przez głowę albo od dołu przez nogi. Ja założyłem przez głowę, aby było widać wszystko w kadrze. Nie sprawia to żadnego problemu. Natomiast najlepiej robić to na dolną warstwę ubrania, bo gdy mamy kurtkę, może, może być to utrudnione. Trok posiada trzy otwory, przez które możemy włożyć nasze przedmioty. My teraz dla testów schowamy sobie komórkę oraz klucze. No tutaj włożymy komórkę, klucze możemy do innego otworu. Przy wkładaniu kolejnych przedmiotów one będą coraz bardziej przylegać, pas będzie coraz bardziej przylegać do ciała, także przy podskakiwaniu, przy bieganiu w ogóle nie będzie się to wszystko ruszać. Natomiast jeśli ktoś obawia się, że przedmioty mogłyby wypaść przez którąś z dziur, zawsze można pas odwrócić na drugą stronę. No i wtedy już wszystko na pewno pozostanie na miejscu i nie ma prawa wypaść. Pas występuje w trzech rozmiarach i kilku wersjach kolorystycznych. Z własnego doświadczenia wiem, że ta rozmiarówka jest troszkę zawyżona, także kiedy będziecie myśleć nad zakupem tego produktu, warto wziąć to pod uwagę i zastanowić się, czy może nie kupić rozmiaru mniejszego, tak żeby wszystkie przedmioty dobrze przylegały do naszego ciała.
Hush now, do you hear it? Time is coming for you. Hush now, can you hear it? At your door now. Hush now, do you hear it? Time is coming for you. Hush now, can you hear it?
Trok sprawdzi się doskonale u osób początkujących, biegających krótsze dystanse, typowo rekreacyjnie, kiedy potrzebują schować na przykład klucze od domu lub komórkę. Natomiast skorzystać mogą z niego także bardziej doświadczeni biegacze przygotowujący, przygotowujący się na przykład do maratonów czy ultramaratonów, gdy chcą zabrać także żele energetyczne na dłuższe wybiegania. Ja sam zacząłem używać go regularnie i polecam po prostu sprawdzić, przetestować. Jest to nowość na rynku, także osobiście polecam, a teraz już idę, bo zacząłem strasznie marznąć. Jak widać na dworze jeszcze trochę zimno, ale na szczęście wiosna zbliża się coraz to większymi krokami. A jeśli zainteresował Was pas i chcielibyście sobie go sprawić na najbliższy sezon bądź kupić komuś bliskiemu na prezent, to zapraszam na stronę internetową producenta w w w kropka e myślnik nessi kropka p l. A ja dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Hej!
Sagenumwoben wie die Illuminaten. Sie sind gekommen, um den Mist aus.
Dwadzieścia cztery godziny toczy się gra, a toczy się gra.